Niedawno, tuż przed planowaną konferencją prasową, uwagę polskich mediów przykuło krótkie, ale zdecydowane oświadczenie. Sandra Kubicka, modelka urodzona w 1995 roku i znana twarz w świecie mody i mediów głównego nurtu, po raz pierwszy przerwała długie milczenie na temat swojego życia prywatnego. W chwili, która wydawała się całkowicie spontaniczna, powiedziała krótko: Kocham go. Kocham go. Dla odbiorców w średnim i starszym wieku nazwisko Sandra Kubicka kojarzy się nie tylko z wybiegami i mediami społecznościowymi, ale także z pokoleniem dojrzałych osób publicznych, które ostrożnie ujawniają swoje osobiste emocje. Dlatego też to wyznanie zostało szybko zrelacjonowane przez media w tonie powściągliwym i pełnym szacunku, unikając spekulacji. Początkową reakcją nie było oburzenie, lecz raczej zaskoczenie i refleksja, ponieważ uwaga skupiła się nie na szokującym elemencie, ale na czasie i kontekście społecznym, w którym pojawiło się oświadczenie. Mężczyzna, o którym mowa, został później zidentyfikowany jako Aleksander Milwiw-Baron, muzyk zajmujący ważną pozycję we współczesnej kulturze polskiej. Co więc skłoniło Sandrę Kubicką do złożenia tego oświadczenia w tym konkretnym momencie, tuż przed oficjalnym wydarzeniem? I co to oznacza dla opinii publicznej? To fakty, które należy dokładnie zbadać w oparciu o informacje, które już zostały ujawnione. Po wstępie, który nakreślił ogólny kontekst, potwierdzone fakty wskazują, że wypowiedź Sandry Kubickiej nie była przypadkowym zdarzeniem, lecz częścią określonej sekwencji wydarzeń, którą uważnie monitorowały polskie media. Według głównych źródeł prasowych przez kilka miesięcy Sandra Kubicka konsekwentnie pojawiała się publicznie z konsekwentną postawą. Wypełniała swoje obowiązki zawodowe, uczestniczyła w odpowiednich wydarzeniach, ale unikała pytań dotyczących jej życia osobistego. To milczenie nie było nowością w jej podejściu do mediów, ale stało się stałym wyborem obserwowanym przez wiele lat jej kariery. W tym okresie zainteresowanie opinii publicznej utrzymywało się, choć na poziomie ostrożnym. Kilka głównych polskich gazet i portali rozrywkowych wspominało o występach Sandry Kubickiej z Aleksandrem Milwiw-Baronem na wydarzeniach publicznych. Ale zawsze koncentrowało się na opisie obrazów i kontekstu, unikając potwierdzenia charakteru relacji. Nie pojawiły się żadne oficjalne oświadczenia ani zaprzeczenia, pozostawiając przestrzeń informacyjną otwartą, ale kontrolowaną. Jest to znane podejście dziennikarstwa głównego nurtu w przypadku zagadnień, które nie zostały bezpośrednio potwierdzone przez osoby zaangażowane.
Z dziennikarskiego punktu widzenia ta przedłużająca się cisza stworzyła wyraźną próżnię informacyjną. Jednak próżnia ta nie wywołała fali skrajnych spekulacji, lecz została wypełniona artykułami analizującymi kontekst i podkreślającymi prywatność zaangażowanych osób. Wielu komentatorów zauważyło, że w kontekście współczesnych mediów celowe milczenie osoby publicznej jest również przesłaniem. Jest to szczególnie istotne dla czytelników w średnim i starszym wieku, przyzwyczajonych do powolnego, wyważonego podejścia respektującego granice osobiste. Dlatego decyzja Sandry Kubickiej o zabraniu głosu tuż przed planowaną konferencją prasową staje się kluczowym czynnikiem, który wymaga starannego rozważenia. Konferencja prasowa ze swej natury jest oficjalną przestrzenią, w której informacje są kontrolowane i przekazywane w jasnej strukturze. Złożenie osobistego oświadczenia z wyprzedzeniem świadczy o proaktywności w kształtowaniu informacji i minimalizuje ryzyko błędnej interpretacji w natłoku pytań mediów. Obserwatorzy mediów uważają, że była to decyzja strategiczna, a nie impulsywna. Z perspektywy społecznej początkowa reakcja opinii publicznej była raczej stonowana. Zamiast burzliwych debat, wiele komentarzy na forach i w mediach społecznościowych skupiło się na postawie Sandry Kubickiej podczas jej wystąpienia. Krótkie oświadczenie pozbawione obszernych wyjaśnień zostało odebrane jako sposób na przerwanie okresu milczenia, a nie otwarcie nowej fali informacji. Dla wielu starszych czytelników ten spokój przywołał znany standard komunikacji publicznej, w którym osobiste emocje były oszczędnie dzielone. Tymczasem główne media szybko skorygowały swoje doniesienia od dotychczas opisowych i spekulatywnych artykułów. Treść przeszła do bezpośredniego cytowania potwierdzonych stwierdzeń, uzupełnionych kontekstem i istotnymi informacjami. Co istotne, większość artykułów unikała zagłębiania się w życie prywatne poza to, co było konieczne, podkreślając zamiast tego znaczenie osób wypowiadających się we własnym imieniu. Takie podejście sugeruje niewypowiedziany konsensus w mediach dotyczący poszanowania ustalonych granic. W przypadku Aleksandra Milwiwa Barona wspomniane informacje również zostały przedstawione na podstawowym i neutralnym poziomie. Baron jest przedstawiany jako artysta muzyczny o ugruntowanej pozycji w polskim życiu kulturalnym, z długą karierą i wyraźnym wizerunkiem publicznym.
Artykuły koncentrują się na jej drodze zawodowej i osiągnięciach artystycznych, zamiast zagłębiać się w osobiste aspekty niezwiązane bezpośrednio z wypowiedziami Sandry Kubickiej. Pomaga to zachować koncentrację informacji i uniknąć sensacji. Patrząc wstecz na poprzednie wydarzenia w obecnym kontekście, niektóre wcześniej wspomniane szczegóły stają się łatwiejsze do zrozumienia. Powszechne wystąpienia na wydarzeniach kulturalnych, zdjęcia uchwycone w przestrzeni publicznej, niegdyś uważane za zwykłe zbiegi okoliczności, są teraz umieszczane w wyraźniejszym kontekście. Jednak prasa nadal wyraźnie rozróżnia to, co zostało potwierdzone ustnie, od tego, co nigdy oficjalnie nie zostało opublikowane. Granica ta jest wielokrotnie podkreślana w analizach, aby uniknąć nadmiernego rozpowszechniania informacji. Kolejnym czynnikiem, o którym się wspomina, jest szerszy kontekst społeczny, w którym opinia publiczna coraz bardziej interesuje się tym, jak osoby publiczne zarządzają swoim życiem prywatnym. W środowisku stale napędzanym przez media, wybór czasu i sposobu wypowiadania się staje się kluczowym elementem wizerunku osobistego. Przypadek Sandry Kubickiej jest postrzegany jako przykład równowagi między potrzebą transparentności wobec opinii publicznej, a prawem do zachowania prywatności. Jest to temat, który wielu komentatorów medialnych analizowało w sposób wyważony. Po wyjaśnieniu każdej warstwy informacji, historia toczy się dalej w stałym tempie. Nic nie wskazuje na to, że bohaterowie lub media chcą wysunąć sprawę poza to, co zostało potwierdzone. Wręcz przeciwnie, nacisk wydaje się być położony na zrozumienie prawidłowego znaczenia krótkiego stwierdzenia w jego konkretnym kontekście. To przyczynia się do poczucia zaufania czytelników, zwłaszcza tych, którzy priorytetowo <clears throat> traktują jasno przedstawione, zweryfikowane informacje. Na tym etapie ujawniona relacja nie jest już przedmiotem spekulacji, ale nie stała się jeszcze tematem nadmiernie eksploatowanym. Sposób odbioru i rozpowszechniania informacji odzwierciedla znaczny poziom zainteresowania, ale jest kontrolowany przez standardy dziennikarskie. Ta równowaga charakteryzuje obecny styl relacjonowania wiadomości, w którym fakty są priorytetem, a emocje utrzymywane na umiarkowanym poziomie. Od tego momentu problem nie dotyczy już potwierdzenia lub zaprzeczenia, ale tego, jak społeczeństwo i media nadal reagują na ujawnione informacje. Gdy osoba publiczna zdecyduje się powiedzieć wystarczająco dużo, pojawia się pytanie, jakie granice należy zachować, aby informacja nie odbiegała od swojego pierwotnego celu.
Jest to również kluczowy punkt zwrotny otwierający kolejną część analizy. W tym kontekście warto jeszcze raz przypomnieć moment, w którym padło to krótkie, jednoznaczne zdanie. Wypowiedź Sandry Kubickiej pojawiła się tuż przed zaplanowanym wystąpieniem medialnym, co nadało jej charakter informacji uprzedzającej, a nie reaktywnej. Dla obserwatorów życia publicznego był to sygnał, że modelka świadomie wybrała czas i formę komunikatu, ograniczając go do minimum treści niezbędnej do potwierdzenia faktów. To z kolei kieruje uwagę ku szerszemu kontekstowi, w jakim taka decyzja zapada. Z perspektywy medialnej istotne są także okoliczności towarzyszące temu oświadczeniu. Jak podkreślają dziennikarze relacjonujący sprawę, nie towarzyszyły mu ani dodatkowe komentarze, ani próby rozbudowania przekazu o elementy osobiste. Sandra Kubicka ograniczyła się do jednego zdania, pozostawiając przestrzeń interpretacyjną możliwie wąską. Taki sposób komunikacji bywa oceniany jako świadomy zabieg, pozwalający zachować kontrolę nad narracją i jednocześnie nie eskalować zainteresowania ponad to, co zostało potwierdzone. Ten aspekt prowadzi do pytania o rolę samego czasu i miejsca w odbiorze informacji. Równie istotne pozostaje to, jak w przekazach prasowych pojawia się osoba, której dotyczyło wyznanie. Aleksander Milwiw-Baron jest przedstawiany głównie przez pryzmat swojej działalności zawodowej, bez pogłębiania wątków prywatnych. Redakcje konsekwentnie oddzielają fakty potwierdzone od tych, które nie zostały publicznie omówione przez zainteresowanych. Taki sposób prezentacji informacji wskazuje na wyraźną granicę, jaką media starają się utrzymać. Właśnie ta granica staje się punktem wyjścia do dalszego spojrzenia na reakcje społeczne i odbiór całej sytuacji. W tym miejscu warto wrócić do samego początku całej sekwencji wydarzeń, gdy uwagę opinii publicznej przyciągnął nie sam fakt, lecz forma i moment wypowiedzi. Krótkie zdanie wypowiedziane przed konferencją prasową zadziałało jak wyraźny sygnał porządkujący przekaz, zanim jeszcze pojawiły się pytania i interpretacje. W realiach współczesnych mediów taki gest bywa odczytywany jako próba ustawienia ram debaty, a nie jej eskalowania. To pozwala lepiej zrozumieć, dlaczego reakcje były wyważone, a ton relacji zachowawczy. Z perspektywy komunikacyjnej istotne jest również to, że Sandra Kubicka nie zdecydowała się na rozwinięcie wypowiedzi ani na osobne oświadczenie. Brak dodatkowych komentarzy sprawił, że przekaz pozostał jednoznaczny, ale jednocześnie zamknięty.
Media otrzymały potwierdzenie faktu, lecz bez materiału do dalszego pogłębiania wątków prywatnych. W obecnym krajobrazie informacyjnym, gdzie nadmiar słów często prowadzi do uproszczeń, taka oszczędność komunikatu nabiera szczególnego znaczenia. Nie bez znaczenia pozostaje także tło społeczne, w którym informacja została odebrana. Wśród odbiorców, zwłaszcza starszego pokolenia, coraz częściej pojawia się oczekiwanie, by osoby publiczne same decydowały o granicach swojej prywatności. Stonowane relacje prasowe i brak nachalnych komentarzy wpisują się w ten trend. To pokazuje, że zainteresowanie tematem nie musi automatycznie oznaczać presji na ujawnianie kolejnych szczegółów. Wreszcie sposób przedstawienia osoby, której dotyczyło wyznanie, również pomaga lepiej odczytać całość sytuacji. Aleksander Milwiw-Baron funkcjonuje w przekazach medialnych przede wszystkim jako artysta, a nie bohater sensacyjnych nagłówków. Takie osadzenie informacji w kontekście zawodowym porządkuje narrację i przesuwa akcent z emocji na fakty. To z kolei otwiera pole do dalszej refleksji nad tym, jak media i odbiorcy reagują, gdy prywatne wyznanie zostaje wpisane w ramy oficjalnej komunikacji. Na tym etapie przekaz wszedł w fazę spokojnego odbioru społecznego. Po pierwszych publikacjach informacyjnych uwagę zwrócił fakt, że reakcje czytelników i widzów miały w dużej mierze charakter refleksyjny, a nie emocjonalny. W komentarzach i analizach pojawiały się głosy podkreślające prawo osoby publicznej do samodzielnego decydowania o tym, kiedy i w jakiej formie mówi o sprawach prywatnych. To pokazuje przesunięcie akcentów w sposobie, w jaki opinia publiczna interpretuje podobne wypowiedzi. W tym kontekście istotna stała się także rola mediów głównego nurtu. Redakcje, relacjonując słowa Sandra Kubicka, konsekwentnie oddzielały potwierdzone informacje od komentarza, ograniczając się do faktów i tła sytuacyjnego. Zamiast budować narrację wokół sensacji, skupiono się na samym znaczeniu momentu, w którym doszło do publicznego potwierdzenia uczuć. Takie podejście zostało zauważone przez odbiorców jako przejaw większej odpowiedzialności informacyjnej. To z kolei wpływa na długofalowe zaufanie do przekazu medialnego. Równolegle zmienił się sposób postrzegania relacji, która dotąd funkcjonowała w sferze domysłów. Po jasnym komunikacie przestała ona być przedmiotem spekulacji, a zaczęła być traktowana jako fakt, który nie wymaga dalszego uzasadniania.
Wizerunek Aleksander Milwiw-Baron w tym kontekście pozostał spójny z dotychczasowym przekazem medialnym, opartym głównie na działalności artystycznej. Taka stabilność narracji ułatwiła publiczności przejście od ciekawości do spokojnej akceptacji informacji. W szerszym ujęciu społecznym sytuacja ta wpisuje się w obserwowaną zmianę oczekiwań wobec osób znanych. Coraz częściej podkreśla się, że jednorazowe, jasno sformułowane oświadczenie może być wystarczające, by zamknąć określony temat. Brak dalszych komentarzy nie jest odbierany jako unikanie odpowiedzi, lecz jako świadome postawienie granicy. To prowadzi do kolejnego pytania o to, jak długo i w jakiej formie temat pozostaje obecny w debacie publicznej. W obecnym momencie całość wydarzeń zaczyna układać się w spójny obraz. Wypowiedź Sandry Kubickiej nie funkcjonuje już jako pojedynczy cytat, lecz jako element szerszego kontekstu osobistego i społecznego. Jej decyzja została odczytana nie tylko przez pryzmat relacji uczuciowej, ale także jako przykład świadomego zarządzania własną obecnością w przestrzeni publicznej. To właśnie ten wymiar sprawia, że informacja nabiera znaczenia wykraczającego poza sferę prywatną. Z punktu widzenia indywidualnego istotne jest to, że Sandra Kubicka od lat budowała wizerunek osoby zdystansowanej wobec medialnej presji. W tym świetle krótkie wyznanie nie burzy dotychczasowej narracji, lecz ją uzupełnia. Publiczność otrzymała potwierdzenie faktu bez konieczności redefiniowania obrazu osoby znanej z konsekwencji i kontroli nad przekazem. Takie połączenie ciągłości i zmiany jest jednym z elementów, które tłumaczą spokojny odbiór informacji. Równocześnie nie można pominąć szerszego tła społecznego. W czasie, gdy tempo obiegu informacji jest wysokie, a granice prywatności często ulegają zatarciu, coraz większą wagę przykłada się do jasnych i oszczędnych komunikatów. Przypadek ten pokazuje, że jedno zdanie wypowiedziane w odpowiednim momencie może skutecznie zamknąć okres niepewności informacyjnej. Dla wielu odbiorców jest to sygnał do refleksji nad tym, jak zmienia się relacja między osobami publicznymi a opinią publiczną. Znaczenie ma także fakt, że druga strona relacji pozostaje w przekazach medialnych obecna w sposób wyważony. Aleksander Milwiw-Baron pojawia się głównie w kontekście swojej działalności artystycznej, co sprzyja utrzymaniu równowagi między życiem zawodowym a prywatnym. Brak prób nadawania tej relacji dodatkowych znaczeń pomaga utrzymać narrację na poziomie faktów. To z kolei umożliwia spojrzenie na całość wydarzeń jako na przykład harmonijnego współistnienia sfery osobistej i publicznej. W efekcie wszystkie wcześniej omówione elementy, moment wypowiedzi, reakcje społeczne i sposób relacjonowania przez media zaczynają być postrzegane jako wzajemnie powiązane.
Każdy z nich nabiera sensu dopiero w zestawieniu z pozostałymi. Taka perspektywa prowadzi do dalszego pytania o to, jak długo podobne informacje pozostają w centrum uwagi i jakie mechanizmy decydują o ich stopniowym wygaszaniu w przestrzeni publicznej. W tym kontekście czasu i sposobu, w jaki informacja została przekazana, wielu odbiorców stawia pytanie o jej znaczenie w przestrzeni publicznej. Nie wynika ono z potrzeby wzbudzania emocji, lecz z uważnej obserwacji tego, jak jedno krótkie oświadczenie zostało przyjęte i uporządkowane przez media oraz opinię społeczną. Taka perspektywa nie służy sensacji, lecz pomaga lepiej umiejscowić te informacje w szerszym obrazie współczesnej komunikacji. Dziękujemy Państwu za uwagę. Jeśli interesują Państwa podobne tematy, zapraszamy do subskrybowania kanału i dzielenia się opiniami w komentarzach. Wrócimy w kolejnych materiałach do postaci i wydarzeń, które pozostają przedmiotem publicznego zainteresowania.